Cześć, witajcie na kanale Libra Lures. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać nowy nasz model Bleak Slug Tail osiem przecinek dwa cala, dwieście dziesięć milimetrów. Występuje na ten moment w jednym rozmiarze. Jest to kolejny, kolejna przynęta z serii Vertical Pelagic Series. Także zapraszam Was do obejrzenia najnowszego odcinka. Bleak Slug Tail jest to przynęta dedykowana do łowienia tak zwaną metodą wertykalną. Doskonale sprawdza się również do łowienia z rzutu. Można ją zbroić w czeburaszkę, zwykłą standardową główkę jigową lub główkę wolframową z dozbrojeniem w kotwicę. Także jest masa różnych sposobów zbrojeń, które też znajdziecie na naszej stronie w w w kropka libra lures kropka com. Bleak występuje w jednym rozmiarze, tak jak wcześniej powiedziałem. Waga tej przynęty jest to trzydzieści gramów, osiem przecinek dwa cala długości, czyli dwieście dziesięć milimetrów. Opakowanie jedna sztuka, kolorów dwanaście, czyli tak jak cała seria Vertical, do każdego modelu mamy na ten moment dwanaście kolorów. Będziemy tą kolorystykę poszerzać, powiększać, ale to już na przyszły sezon. Także na ten moment dwanaście kolorów Blake'a. Sam te kolory projektowałem pod siebie. Myślę, że to są sprawdzone i skuteczne kolory. Może nie na wszystkich wodach, ale myślę, że każdy dla siebie coś dobierze. Bleak, może krótko o przynęcie. Przynęta z wierną imitacją rybiej łuski. Staraliśmy się tutaj, aby zaprezentować najmniejsze detale w przynęcie. Jest to typowy kształt uklei z pintailem, czyli ogonem w kształcie elipsy, który doskonale przewodzi ruchy podczas pracy naszą szczytówką. Sprawdźcie zresztą sami w akwarium.
Tutaj, jak widzicie, mamy kilka przynęt już uzbrojonych. Z pierwszej opcji jest przynęta na ten moment nieozbrojona w kotwicę, ale chcieliśmy Wam pokazać, jak można dopasować masę główek, na, które są dostępne w sieci, obcinając głowę w naszej e, przynęcie i dopasowując do korpusu. Tutaj mamy też sklepowe główki dobrane z mocowaniami na podwójny krętlik, pojedynczy krętlik i kotwice wpinane. Tutaj, jak widzicie, jest główka wolframowa do łowienia z tak zwanej latarki, teraz ówcześnie nazywanej, także do łowienia sandaczy w toni, ale z rzutu. Także tutaj przy rzucie stosujemy różny wachlarz, e, jeśli chodzi o zbrojenie, i ja osobiście używam pięcio-, siedmiu-, dziesięciogramowych główek wkrętek bądź główek wolframowych, jak tutaj widzicie, i dodatkowo daję zbroję w kotwicę zamiast główki jigowej. Można też uzbroić w główkę jigową. Ja używam główek jigowych wolframowych, także można uzbroić ją delikatniej, ale wydaje mi się, że podczas łowienia w toni kotwica jest dużo skuteczniejsza, jeśli chodzi o, o puste brania. Także raczej bym polecał łowienie z kotwicą zamiast główki. Teraz Wam pokażę, jak uzbroić takiego sluga w podstawową główkę ołowianą wkręcaną wraz z kotwiczką oraz w rybią głowę na przegubie razem z krętlikiem, również z kotwiczką. Także pozostałe zbrojenia znajdziecie, tak jak wspominałem, na naszej stronie. Jest tam w pełni opis zrobiony pod tą i nie tylko tą przynętę, gdzie znajdziecie rozmiary haków, wielkości obciążenia, wagę tego obciążenia oraz sprzęt, który jest dedykowany pod łowienie właśnie naszymi przynętami. Do zmontowania podstawowego zestawu potrzebujemy główki jigowej ołowianej wkręcanej. Tutaj mamy do wyboru oczywiście rybią głowę, główki wolframowe. Tutaj zademonstrujemy akurat na wkrętce zwykłą ołowianą klasyczną główkę. Do tego potrzebujemy kotwicę. Tutaj akurat mamy kotwiczkę z pinami, krętlik oraz dwa kółka łącznikowe. Montuję to w ten sposób, że łapiemy kółeczko łącznikowe, krętlik, łączymy kółko z krętlikiem. Przy okazji już skorzystamy z tego, że mamy otwarte kółko, wpinamy kotwiczkę i przekręcamy, aby wskoczyło. Następnie bierzemy drugie kółko łącznikowe i wpinamy je z drugiej strony krętlika.
I teraz, mając wpięte kółko z drugiej strony krętlika, bierzemy główkę i w zależności od tego, jak chcemy uzbroić, zbroimy albo od dołu, albo od góry. Przyjmijmy, że jest to od góry. Wpinamy, obkręcamy i mamy zestaw gotowy. Tak więc teraz Wam pokażę, jak uzbroić w najprostszy sposób sluga, czyli mamy krętlik, dwa kółka łącznikowe, kotwiczkę standardową, nawet nie wpinaną, tylko standardową oraz główkę jigową w kształcie rybiej głowy wkręcaną z ołowiu. Plus nożyczki. Tylko tyle nam trzeba, żeby to dobrze uzbroić. Na początku bierzemy przynętę, odmierzamy sobie długość. Ja mam tutaj zmierzone, że wystarczy obciąć w tym miejscu. Bierzemy nożyczki, obcinamy, lepiej dłuższymi. Wkręcamy, wbijamy lekko główkę jigową, wkręcamy i sprawdzamy, czy udało nam się dopasować naszą przynętę do główki. Następnie bierzemy kotwicę. Ja wpinam kółka łącznikowe za pomocą małych cążek. Nie używam specjalistycznych urządzeń do montażu kółek. Nie wiem dlaczego, ale tak już się nauczyłem. Teraz tak, tą kotwicę możemy albo wpiąć tutaj na małej wkrętce, wpinając ją do korpusu, wtedy mamy te dwa groty odstające plus ten jeden główny, bądź nie robiąc tego na siłę, tak jak większość robi, czyli chowa całą kotwicę, mocno się trzyma, jest ładnie spasowane. Tego nie róbcie, wystarczy lekko kotwiczkę wpiąć, tak aby ona wyskoczyła z naszej przynęty. Czyli lekko wpinamy. Nie ma to znaczenia to położenie kotwicy. Ja osobiście zwracam uwagę na takie rzeczy, ale to już jest raczej przesada. Także tutaj za chwilę Wam pokażę, jak wkręcić w to miejsce specjalne wkrętki, którymi mocuję kotwicę. Również są specjalne magnesy na wkrętkach, gdzie później przykładamy tą kotwiczkę i ona się trzyma w danej pozycji. Tak wyglądają nasze wkrętki na grzbiet, które służą do pozycjonowania kotwicy. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Odmierzamy sobie, gdzie ramię główne od kotwicy wystaje. Zaznaczamy sobie palcem. Następnie wbijamy i wkręcamy naszą podpórkę. Kotwica fajnie się z tego wypina, także prostujemy i następnie, jak mamy już podpórkę wkręconą, przykładamy ramię od kotwicy i kotwiczka ładnie dopasowuje nam się do korpusu i mamy wszystkie trzy ostrza, że tak to nazwę, dostępne. Zobaczcie. Druga opcja, tak samo rybia głowa dopasowana, obcięta. Tutaj mamy akurat kolorystycznie spasowane i tu tak samo mamy kotwiczkę razem z gotowymi pinami. Tak, czyli nie musimy nic wkręcać. Mamy gotowe piny i wtedy te trzy ostrza powinny nam to umożliwić. Wpinamy i wpinamy na pinach kotwiczkę bez użycia tak zwanej podpórki. I też mamy trzy groty dostępne. Kolejnym sposobem jest ta sama historia, tym razem główka wkręcona, ołowiana. W tym wypadku tutaj nie odcinamy łba naszej rybki, tylko wkręcamy sprężynę w pyszczek naszej przynęty. Tutaj akurat mamy główkę ołowianą Mikado. Pozdrawiam chłopaków z Mikado. Świetna marka, robiąca bardzo dobre rzeczy, jak nożyczki, główki. Wszystkie tutaj kretliki, co widzicie, też są z Mikado. Także pozdrawiam chłopaków. I tu mamy zwykłą główkę, kółko łącznikowe wraz z kotwicą wpinaną i robimy to samo. Wpinamy nasz systemik do główki i zbroimy przynętę. Możemy też zbroić od spodu te gumy, gdy sandacze nie podnoszą się, żerują bardzo blisko dna.
i niezbyt wysoko uciekamy im przynętą, tak? Czyli pokazujemy tą przynętę nad dnem, lekko zagrywając, sandacze pod nim podpływają i wtedy często nam podbijają gumę i robią tak zwane puste brania. Wtedy warto odczepić i przełożyć sobie na dolne oczko przynęty, ale to robimy głównie na płytkiej wodzie, bądź tak jak wspomniałem, sandacze są mocno przyklejone do dna. Jeśli chodzi o łowienie z rzutu, możecie też naszą przynętę uzbroić, nie tylko naszą, wszelkiej maści przynęty, ale chcielibyśmy Wam pokazać w krótki haczyk. Tutaj akurat mam haczyk o rozmiarze cztery zero, co może być ciut za krótki. pięć zero byłby lepszy, choć tutaj do tej przynęty jest w porządku. A następnie dołączyć przypon i małą kotwiczkę w rozmiarze sześć osiem. Tutaj w tym miejscu od razu za płetwą na przyponie stalowym bądź z grubej plecionki sumowej, tak jak mówiłem, żeby to łatwo nie, nie szczupacze zęby nie przegryzły. Także myślę, że o slugu to chyba tyle. Jedyne, co nie wspomniałem, to że jak sama nazwa wskazuje, Blake jest to ukleja, która nie tylko jest pożądana przez sandacze, ale także szczupaki. Osobiście udało mi się nawet złowić ostatnio sto sześćdziesiąt suma, jak byłem z synem na wypadzie, także myślę, że taką uklejkę każdy drapie-, drapieżnik z przyjemnością skasuje. A w przyszłym odcinku będzie coś typowo pod szczupaki. Tutaj projekt spędzał nam sen z powiek, ale już Wam mogę pokazać. Też już jest to sprawdzone, parę osób zresztą tym łowi. Pokażę Wam w ten sposób. Jest to trzeci model z czterech, które w tym roku pokażemy. Jest to Frog Tadpole Tail dwieście dziesięć milimetrów, osiem przecinek dwa cala. Także myślę, że ta żabka też Wam się spodoba. O tej żabce porozmawiamy w następnym odcinku, na który serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że nie zanudzałem, także do zobaczenia. Trzymajcie się.